Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj już trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości. Dlatego w niektórych kościołach kapłani byli ubrani w różowy ornat. Dwa razy do roku, na Adwent, trzecia niedziela i Wielki Post, czwarta. Możemy zobaczyć kapłana w takich szatach. No właśnie, dlaczego tak? Normalnie mamy kolor fioletowy, ponieważ jesteśmy już tak blisko Bożego Narodzenia, że ta biel, ta jasność, ta radość zbawienia już jakby chciała przeniknąć przez ten czas pokuty i takiego czasu intensywnej modlitwy, przemiany, czasu nawrócenia. Czasu oczywiście radosnego, bo nie po to czynimy pokutę, żeby stać się cierpiętnikami. Nie, nie. Dlatego różowy, bo już przebija światło zbawienia. Tematem dzisiejszego rozważania będzie gorzki napój od naszej wróżki, właśnie w Pinokiu. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, że przyszedł posłaniec od Boga, a na imię było mu Jan. I co takiego on głosił? Do czego wzywał? No właśnie, wzywał do przemiany, do podjęcia jakiegoś trudu, można by powiedzieć, do przyjęcia tego, co gorzkie. Czasami gorzkiej prawdy o sobie, swojej słabości, swojej nędzy, ale przyjęcia tej gorzkiej strawy, napoju, lekarstwa, tylko po to, aby wyzdrowieć, tylko po to, aby znów poczuć słodycz tego życia. Tak to często w życiu bywa, że aby wyzdrowieć, trzeba najpierw przyjąć to, co gorzkie. Tak jest właśnie z lekarstwami. Również w tym życiu duchowym, żeby przejść pewną przemianę, żeby znowu stanąć w świetle łaski Bożej i Jego miłości, trzeba przyjąć pewien trud. Spójrzmy na Jezusa. On w ogrodzie oliwnym poci się krwią, niesie ciężki krzyż na Golgotę, ponosi cierpienie. A jaki tego cel? No właśnie. Nasza przemiana, nasze zbawienie, nasze nawrócenie.
Ten gorzki napój cierpienia, trudności, pewnych przeszkód, pewnego uciemiężenia służy właśnie temu, co chcę przekazać, że jak uczy święty Jan Chrzciciel, nawróćcie się, przyjmijcie tą łaskę. Pozwólcie przyjąć zbawienie, które jest wam ofiarowane. Aby to przyjąć, trzeba właśnie tej przemiany. Dwa słowa o Pinokiu. Pinokio w jakiejś takiej sytuacji, którą teraz sobie nie mogę przypomnieć, zachorował, miał pewien problem, trudność. I wróżka podała mu gorzki napój, którego on nie chciał przyjąć. Musiał to czynić na przykład przez tydzień czasu, codziennie jedną łyżkę. No właśnie, przyjąć to lekarstwo. Może nam nie jest łatwo, nie? Przyjąć prawdę o sobie, swojego grzechu, słabości. Natomiast kiedy faktycznie to uczynimy w prawdzie, w pokorze, stanie się to momentem właśnie przemiany. I kiedy jesteśmy po spowiedzi, kiedy jesteśmy po przyjęciu łaski Bożej, to dobrze, dobrze wiemy, że to jest właśnie ta nasza słodycz. To jest ten właśnie to, co nam trudno, trudno wypowiedzieć w każdej sytuacji, właśnie kiedy kapłan wypowiada słowa, że twoje grzechy są odpuszczone. Jesteśmy jakby na nowo stwarzani, jesteśmy obdarzani właśnie tą nową szatą. Tak się dzieje w czasie Chrztu Świętego, kiedy otrzymaliśmy białą szatę, kiedy mamy możliwość nieustannej przemiany, bo po chrzcie jest właśnie spowiedź. Jak chrzest gładzi wszystkie grzechy, tak właśnie po spowiedzi, te grzechy są odpuszczane. Ojciec Onofrio zaprasza więc nas, abyśmy słuchali tego wołania Jana Chrzciciela, żebyśmy nie mieli obaw, lęku przed prawdą o sobie, ponieważ w Betlejem czeka na nas zbawienie, czeka łaska. Tak więc nawrócenie będzie obdarowaniem, będzie przyjęciem daru. Mamy się przygotować, mamy powiedzieć: Panie, przyjdź, jestem na Ciebie otwarty, jestem w drodze, moje życie jest pielgrzymką, chcę Ciebie przyjmować takim, jakim jestem. I to jest właśnie czasami to przyjmowanie prawdy o sobie jako czegoś gorzkiego.
Każdy człowiek jest grzeszny, każdy upada, każdy, można by powiedzieć pozytywnie, dąży do doskonałości. Chce lepiej, ale nie osiągnie tego lepiej bez powiedzenia, no jest tak, jak jest. Czyli jest prawda, czyli jest pokora. Jestem z ziemi wzięty, jestem słaby, ale Bóg może mnie umocnić, Bóg może mnie przemienić, przenieść mnie może całe moje życie. Ono, jak te liście, się nie stanie, że one będą niesione wiatrem. Bóg przeniesie mnie dzięki swojemu przyjściu na świat i swojemu śmierci, swojemu zmartwychwstaniu. Zbawienie jest za darmo. Można by jeszcze nad tym długo, długo mówić. No właśnie. Pomódlmy się wspólnie, a na zakończenie jeszcze niespodzianka. Spraw Boże, abyśmy słuchali głosu Jana Chrzciciela, który nas zaprasza do wewnętrznej przemiany, do oczyszczenia naszej duszy. Abyśmy zobaczyli nasze wielkie obdarowanie Chrztem Świętym. Żeśmy zostali włączeni w żywy organizm Kościoła, gdzie Chrystus jest głową. Kochani, zapraszam Was teraz na filmik, na relację z mszy świętej. Dzisiaj o godzinie 7:30 grupa z Indii śpiewała, grała, kapłan przewodniczył, drugi głosił kazanie. Także 2 minutki zapraszam Was do obejrzenia to, co było dzisiaj u nas. Pokój, dobro!
Give us this day our daily bread. Jisu tu ye kaisa, tu ye, tu ye, didar korung tu ye, tu che samoraia, tu karaton ramya, lagiye tu hegiye, lagiye tu hegiye. Tunzau nasai dobri, sheriak no gat poso, paso shorok dibu, atmi kutam bonso. Sargitana Vegigbegia, Karsomya Jivan Bhavan. Jisu tu ye